Cześć, witaj na kanale sklepów Bociek. Ja nazywam się Michał i dziś będziemy rozmawiać o kolejnym fotelu, który znajdziecie w naszej ofercie. Jest to fotel obrotowy Swandoo Marie 5. Zapraszam. Na początek określmy, dla jakiego dziecka jest to przewidziany fotel. Swandoo Marie 5 to fotelik dedykowany dzieciom o wzroście od 40 do 105 cm i do maksymalnego limitu wagowego na poziomie 18 kg. Daje to mniej więcej okres używania do około czwartego roku życia. W foteliku tym możesz wozić swoje dziecko tyłem do kierunku jazdy w pełnym okresie używania. Dzieci między 40 a 60 cm podróżują w wewnętrznej wkładce, która jest w komplecie z fotelem. Daje nam to możliwość w potencjale wykorzystywania fotelika Swandoo Marie 5 od dnia narodzin dziecka. Naszą podpowiedzią jest, żeby było to dziecko kilkumiesięczne, najlepiej samodzielnie siedzące. Nowością w Marie 5 w stosunku do poprzednich generacji jest wkładka. Może nie tyle wkładka, co po prostu to, jak ona została zbudowana, gdyż jest ona bardziej modułowa, co umożliwia nam jeszcze lepszą adaptację wewnętrznej przestrzeni na potrzeby dziecka w tym zakresie 40 a 60 cm. No i lecąc sobie po kolei, jeżeli ją sobie obrócimy, możemy zerknąć, że jesteśmy w stanie w razie potrzeby, gdyby zaszła taka konieczność, zdemontować dla przykładu sam zagłówek. Te dwa elementy nam znikają. No i w wkładce mamy dalej klin podpierający z dużym uskokiem, więc raczej jest to nie do końca dobre, niemniej w pełni wykonalne. Mamy właśnie ten klin, który możemy sobie też zdemontować. No i w ten czas pupka zapada się głębiej. No i gdyby się okazało, że dziecko ma potrzebę bycia wożonej w samej takiej wkładce, to też jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast pamiętajcie, tutaj wiele zależy od indywidualnej oceny usadzenia dziecka, więc jedynie przymiarki są w stanie nam podpowiedzieć, kiedy, jak i gdzie z tej wkładki w pełni należy korzystać. Z racji obrotu w zakresie 360 stopni, producent przewidział tutaj także możliwość ustawienia siedziska przodem. Możemy to zrobić nie wcześniej niż w momencie, kiedy dziecko osiągnie 76 cm swojego wzrostu, no i ma ukończony 15 miesiąc życia. W ten czas możemy wozić dalej przodem do wspomnianych maksymumów, czyli 105 cm a 18 kg. Przy czym naprawdę starajcie się wozić jak najdłużej swoje dziecko tyłem, najlepiej do końca używania tego fotela, bo tak jest zdecydowanie najbezpieczniej.
Pokaż, kotku, co masz w środku. W środku mamy pięciopunktowe szelki, które służą do zabezpieczenia dziecka w czasie podróży. Oczywiście są one regulowane na długość. Co ciekawe, w przypadku fotelików Swandoo Marie mamy tutaj taki silikonowy przycisk, który należy wcisnąć i w ten czas jesteśmy w stanie dociągnąć sobie szelki. Zabudowanie tego przycisku silikonem sprawia, że nie łapie on drobin piachu, nie łapie on żadnych jakichś potencjalnych okruchów, przez co cały czas działa bardzo płynnie i nie musicie się denerwować z tym, że z czasem pracuje on coraz gorzej. Szelki, jak wspomniałem, są pięciopunktowe. Mamy czerwony przycisk celem ich rozpięcia i rozłożenia na dwie szlewki dwupunktowe. Dla naszej wygody pod zagłówkiem, jak może zauważyliście, mamy magnesy, które po przyłożeniu z automatu fajnie nam je podtrzymują, żeby samo wkładanie i wyciąganie dziecka było dla nas możliwie jak najbardziej proste. Od wewnętrznej części znajdziemy nakładki antypoślizgowe, które lepiej pozycjonują pas, żeby te się nigdy nie zsunęły dziecku w czasie jazdy. No a potem samo zapięcie to po prostu odwrotna kolejność, czyli nałożenie klamry prawej na lewą, osadzenie całości w zamku. No i mamy jeszcze wskaźniki, które nam podpowiadają, jak powinniśmy mocno naciągnąć sobie szelki. Generalnie zasada jest taka, to jest tylko podpowiedź, żeby podkładając szelki nie dało się ich poziomo uszczypnąć, czyli standardowa zasada dociągania szelek w każdym fotelu z wewnętrznymi pięciopunktowymi szelkami. Czego jeszcze nie powiedzieliśmy? Fotel przewidziany jest, jak wspomnieliśmy, w zakresie do 105 cm, więc należy jeszcze regulować tutaj wysokość zagłówka. Ogólnie mamy poziomów aż 11 od najniższego do najwyższego. Regulacja również jest banalnie prosta ze względu na to, że tutaj mamy taki szary cyngiel i w momencie, kiedy go podciągnę tą taśmę, to z automatu zagłówek zmieni swoje położenie. Zmieniło się także położenie wysokości szelek. Jak widzimy, możemy sobie tutaj regulować go w całości. Natomiast mamy też tutaj wspomnianą blokadę wcześniej, albo niewspomnianą. Mamy blokadę, słuchajcie. Tutaj jest taka podziałka, która sprawia, że w momencie, kiedy widzimy ją właśnie, czyli zagłówek jest poniżej tego poziomu, to mamy automatyczną blokadę kierunku i nie umożliwia nam tutaj fotel przestawienie siedziska przodem do kierunku jazdy. Dopiero w momencie, kiedy dziecko jest odpowiedniego wzrostu, wspomniane 76 cm, w ten czas dopiero jest odblokowana możliwość ustawienia siedziska przodem. Zagłówek fotelika jest wykonany z wysokoelastycznej pianki, która jest odporna na złamanie, która jest bardzo miękka w środku. A przy okazji od wewnętrznej części mamy tutaj podpowiedź ustawienia wysokości zagłówka w postaci takiej naklejonej naklejeczki z narysowanym okiem. Staramy się, żeby linia wzroku dziecka była mniej więcej właśnie na tym poziomie podczas regulacji wysokości zagłówka.
Dla poprawy komfortu fotelik został w pełni przewentylowany. Cała konstrukcja jest tutaj ze szczelinami, które odprowadzają nadmiar zgromadzonego ciepła właśnie wygenerowanej przez dziecko w czasie podróży. Efekt ten jest wspomagany poprzez zastosowanie wentylowanych siatek, które są z boku materiału, a jeżeli idzie o samo poszycie, no to posiada ona bardzo wymagający standard OX100, w związku z czym mamy pewność, że jest to materiał bezpieczny i nieszkodliwy dla dziecka. Czym żeby był fotelik obrotowy bez możliwości pochylenia siedziska do spania w czasie podróży dla dziecka? W przypadku Swandoo Marie 5 mamy aż 4 pozycje ustawienia wychylenia, które są dostępne niezależnie od tego, w jakiej pozycji ów siedzisko znajduje się względem bazy. Regulacja jest dosyć prosta. Tutaj mamy uchwyt, który jest między nogami dziecka. Po jego podciągnięciu mamy możliwość zmiany kąta o pierwszą, o drugą i o trzecią pozycję. Wartym podkreślenia jest to, że jest to jeden z lepiej rozkładających się foteli obrotowych spośród tych, które są dostępne na rynku. W związku z czym jest to dosyć uniwersalna konstrukcja pasująca do większości samochodów, a może inaczej zapewniająca dosyć dobre ułożenie dziecka w samochodzie, niezależnie od tego, jak bardzo pochylona jest kanapa. Efekt ten jest zdecydowanie spotęgowany dzięki zupełnie równej powierzchni pod głową i pod plecami dziecka, przez co nie ma wypchnięcia głowy, co dosyć fajnie komponuje ją tutaj wewnątrz właśnie zagłówka w czasie snu podróży. Aby zapiąć Swandoo Marie 5 w samochodzie, musimy mieć mocowanie isofix. Fotel po położeniu na kanapie odsuwamy od oparcia, ciągnąc za szarą taśmę możemy wysunąć mocowanie systemu isofix. To samo robię z drugiej strony. Następnie trafiam o haki. Jeżeli wszystko wykonam w poprawny sposób, zauważę zieloną kreskę. Kolejnym krokiem jest dosunięcie całej podstawy do kanapy samochodu tak, żeby rama antyrotacyjna przylegała nam możliwie w największej powierzchni przylegania. W naszym przypadku przyleganie jest kiepskie, ale to tylko fotel prezentacyjny. Przechodzimy do nogi wypierającej. W celu zaparcia nogi mamy szary przycisk, który naciskamy. W ten czas rozsuwamy sobie właśnie część nogi, zapierając ją o podłogę tak, żeby wskaźnik wskazywał pole zielone po każdej ze stron. No i wtedy sprawdzamy, czy całość podstawy jest stabilna. Jeżeli tak, to mamy poprawnie zapięty fotel. Jak obrócić siedzisko? Odpowiedź jest prosta. Trzeba skorzystać z jednego z tych dwóch przycisków, które mamy w podstawie. Obsługa jest banalnie prosta. Przesuwamy na górnej części taki przesuwak. Potem wciskamy przycisk w dół. Widzimy czerwone pole, znaczy, że możemy rotować. Kiedy zaczynam skręcać, puszczam guzik.
No i obrót będzie możliwy do momentu, aż nie zablokuje siedziska w pożądanym kierunku. Tyłem albo przodem. Jeżeli dokonam tego obrotu w pełni, no to ponownie pojawia się zielone pole tutaj, czyli fotel jest zablokowany i gotowy do wożenia Twojego dziecka. Swandoo Marie 5 to fotel, który jest już kolejną konstrukcją z generacji Swandoo Marie, dokładnie czwartą. Co za tym idzie, czerpią pełnymi garściami z poprzednich wersji, z Marie, Marie 2, Marie 3, no i teraz mamy piąteczkę. Stąd też jesteśmy spokojni o poziom ochrony, jaki gwarantuje nam tutaj ten fotel. Poprzednie generacje wypadały na solidną czterogwiazdkową notę. No i podejrzewamy, że podobnie będzie w tym przypadku, aniżeli je lepiej. Mówię podejrzewamy, gdyż ze względu na stosunkowo świeże wrzucenie tego fotela na rynek nie mamy jeszcze oficjalnych wyników testu ADAC-a. Na ten nam przyjdzie czekać najprawdopodobniej do wiosny 2025 roku. Czy tak będzie naprawdę, czas zweryfikuje. Piszcie w komentarzach, czy miałem rację, czy nie, bo przypominam, że nagrywamy ten film w lutym 2025 roku. Na podkreślenie, co w przypadku Swandoo zawsze działało bardzo fajnie, to system ochrony bocznej, który tutaj jest wypełniony faktycznym materiałem energochłonnym. Jest to jeden element nazywający się Side Impact Buddy, który przekładamy i montujemy od strony bliższych drzwi naszego samochodu. Montaż jest prosty, wkładam, przekręcam i jest to zintegrowane. No i można jeszcze powiedzieć, słuchajcie, tutaj o tym, że Swandoo Marie ma swoją bliźniaczą wersję Swandoo Curie, gdyż sama nazwa pochodzi od naszej polskiej fizyczki i chemiczki, noblistki, czyli Marii Skłodowskiej-Curie. Wersja Curie jest o tyle specyficzną wersją, że nie posiada ona fizycznej możliwości ustawienia przodem tego fotela, czyli jest tylko obrót do boku, wożenie dziecko tyłem, jak również do boku. No i w tej generacji fotel uzyskał maksymalne noty w testach bezpieczeństwa, więc kupujesz Maryjkę, wozisz dziecko tyłem i poziom ochrony jest praktycznie taki sam, czyli maksymalny. Piękny ten granatowy kolor, prawda? Wiedzcie, że jest to jeden z 7 dostępnych wariantów kolorystycznych tego fotela. Mamy kolekcję podstawową składającą się z 6 kolorów i jedną limitowaną kolekcję All Black. Zacznijmy od niej. All Black cechuje się tym, że fotel jest cały czarny i czarne są również wszystkie elementy konstrukcji fotela. W przypadku kolekcji standardowej kolorów jest 6. Mamy kolor czarny, mamy kolor szary, jest kolor granatowy, jest kolor fioletowy, taki malinkowy, mamy kolor szaro-zielony i jest kolor beżowy. Wszystkie te fotele znajdziesz w ofercie naszego sklepu.
Swandoo przewiduje do swojego fotela szereg akcesoriów do wykorzystania. Jednym z nich może być daszek przeciwsłoneczny, który chroni dziecko przed słonkiem w czasie podróżowania. Dla dzieci podróżujących przodem możemy zamontować podnóżek, który lepiej podeprze nogi dziecka, przez co będzie dużo lepsze krążenie w czasie dalszych podróży. Na okres zimowy do fotelika można dokupić śpiworek, a na okres letni, jeżeli jest taka potrzeba, na tapicerkę możemy zamiast tapicerki zamontować pokrowiec Aloha, który jest wykonany z dzianiny bambusowej, która jeszcze lepiej radzi sobie z odprowadzaniem ciepła. 8 lat gwarancji, 8 lat wymiany powypadkowej. W przypadku Swandoo jest to standardem pod warunkiem, że w 3 miesiące od daty zakupu dokonasz rejestracji na ich stronie. Jest to prosty formularz do wypełnienia, a wtedy jesteśmy objęci obydwoma bardzo fajnymi programami. Naprawdę warto. Podsumowując, Swandoo Marie 5 to obecnie jedna z najciekawszych propozycji dla rodzica, który poszukuje fotelika obrotowego dla swojego dziecka. Mamy wysoką jakość wykonania, mamy bardzo fajny komfort z świetną pozycją dla Twojego dzieciaka, jak również wierzymy, że będzie wypadał w testach ADAC nie tyle dobrze, a może nawet bardzo dobrze w oparciu na wyniki poprzednich generacji tego fotela. Pamiętaj, że nawet najbezpieczniejszy fotel na świecie może nie zadziałać, jeżeli nie będzie on dopasowany do Twojego dziecka bądź nie będzie kompatybilny z Twoim samochodem. Skorzystaj z pomocy naszych ekspertów w naszych salonach Bociek w Zabrzu bądź w Katowicach, a ocenimy, czy ten bądź inny fotel to najlepsze rozwiązanie właśnie dla Ciebie. W naszych salonach znajdziesz bardzo szeroką ofertę wszystkich bezpiecznych foteli dostępnych na rynku, które są dostępne ad hoc w różnych kolorach na miejscu. Nie musisz zamawiać, przyjeżdżasz, kupujesz fotel i wyjeżdżasz, kupując go, w co warte podkreślenia, na naprawdę dobrej cenie. Ceny mamy konkurencyjne i jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju negocjacje. Więc jeżeli interesuje Cię Swandoo Marie 5, łap za telefon i dzwoń, żeby umówić się na wizytę na przymiarki. Za dzisiejszą uwagę bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!